W okolicach Mirosławca doszło do awaryjnego lądowania bezzałogowego statku powietrznego Sił Zbrojnych Stanów Zjednoczonych, który wykonywał loty w polskiej przestrzeni powietrznej, poinformowało chwilę przed północą Dowództwo Generalne Rodzajów Sił Zbrojnych. Po godzinie 22 w poniedziałek Dowództwo Generalne Rodzajów Sił Zbrojnych poinformowało, że nieuzbrojony bezzałogowy statek powietrzny MQ-9 Reaper Sił Powietrznych Stanów Zjednoczonych w Europie stracił łączność z bazą. Maszyna wykonywała zaplanowany kwartalny trening na lotnisku w Mirosławcu, województwo zachodniopomorskie. Trwają próby sprowadzenia maszyny na ziemię. Maszyna kołuje teraz nad lotniskiem w Mirosławcu. Ma systemy, które pozwalają jej automatycznie wylądować w miejscu wcześniej wyznaczonym. Służby postawiono w stan gotowości. Zabezpieczają obszar poza lotniskiem, gdyby maszyny nie udało się posadzić w obrębie wojskowej bazy. Podawał wieczorem portal RMF24. Przed północą drugi komunikat opublikowało polskie wojsko. Wynika z niego, że po godzinie 23 w okolicach Mirosławca doszło do awaryjnego lądowania bezzałogowego statku powietrznego Sił Zbrojnych Stanów Zjednoczonych. Przyziemienie nastąpiło zgodnie z procedurami w zabezpieczonym terenie niezamieszkanym, czytamy w komunikacie. Miejsce zostało zabezpieczone przez służby, dochodzenie prowadzi Żandarmeria Wojskowa.